W piątek po południu rozpoczęła się noc w pierwszym liceum ogólnokształcącym. O inicjatywie opowie nam pani dyrektor Bożena Bierca. Co tutaj dzisiaj można zobaczyć?
To już po raz kolejny Noc w Liceum. W tym roku mieliśmy roczną przerwę ze względu na pandemię, a w tym roku ruszyliśmy ponownie. Troszeczkę później, bo zawsze robiliśmy w styczniu. Prawie nam znieśli obostrzenia, więc super mamy warunki. Mamy fajne zajęcia z biologii, mikroskopowanie tam jest, mamy na górze zajęcia z chemii, są dla mniejszych dzieci doświadczenia fizyczne. W tej chwili na dole mamy spotkanie z grupą ukraińską, bo mamy klasę z Ukrainy. Mamy również warsztaty teatralne. O 18:00 zacznie się mecz siatkówki. Są warsztaty językowe, no właściwie z każdej dziedziny, bo i historyczne wykłady, i polonistyczne, także tak, każdy może uczestniczyć i wszystko się tutaj w tej chwili dzieje.
Każdy może uczestniczyć? Filip Tokarz jest uczniem drugiej klasy i pasjonują go gady. Przedstawia tutaj kilka swoich okazów. Filip, co możemy dzisiaj tu zobaczyć?
Tutaj mam węża zbożowego. Na dole mamy moją agamę brodatą. Nazywa się Heniek. Bardzo fajna, łagodna agamka. Super zwierzę dla początkujących osób, które w ogóle zaczynają z gadami. Wyżej mamy gekona lamparciego. Ma on 9 miesięcy, jest tutaj koleżanka go przyniosła.
Chyba się schował.
Tak. Tu jest gekon lamparci drugi, jest on ładnie ubarwiony, jest już dorosły. Następnie mamy tutaj, ciężko powiedzieć, bo nie znam się, to są już szkolne zwierzęta. No i są rybki też szkolne. Tutaj wszystko jest już to i tutaj cała część jest szkolna.
Mhm. Ty jak długo się pasjonujesz gadami?
Węża zbożowego mam od 8 lat. To był taki właśnie pierwszy krok, który zrobiłem w terrarystyce i zacząłem się wtedy interesować tak już bardziej na poważnie gadami. Następnie 2 lata później kupiłem agamę brodatą. Stwierdziłem, że to będzie o wiele lepsze zwierzę, ponieważ nie tylko agama brodata jest świetnym, ciekawskim zwierzęciem, ale i bardzo łatwo się ją idzie oswoić.
W jednej z sal trwały zajęcia origami. Uczestnicy pracowicie tutaj działali, żeby stworzyć jakieś ciekawe, kolorowe dzieła z papieru. A o tym, jak to się robi, opowie nam pani profesor Małgorzata Mika. Pani profesor, skąd takie zainteresowanie origami?
To zainteresowanie pojawiło się już bardzo, bardzo dawno, kiedy jeszcze sama byłam w szkole i składaliśmy z przyjaciółmi różnego rodzaju figury geometryczne. A ponieważ jestem nauczycielem matematyki, to pewnego dnia okazało się, że tą matematykę można w sposób atrakcyjny pokazać swoim uczniom i przede wszystkim z nimi się spotkać przy wspólnym stole i robieniu kolorowych rzeczy.
Na zajęciach z matematyki też takie coś robicie?
Nie, na zajęciach z matematyki przygotowujemy się do studiowania, do studiów, do matury.
W szkole można było skosztować również wypieków, które przygotowali uczniowie. Tu uczniowie z klasy pierwszej D pokazali swoje właśnie wypieki i to, co potrafią zrobić. Co tutaj można kupić i na jaki cel idą pieniążki?
To tak, można u nas kupić różne ciastka i ciasta. Są na przykład babeczki, jest ciasto drożdżowe. Takie jedno z ciast tradycyjnych, które na pewno każdy ma w domu, jest ciasto marchewkowe, brownie, dwa rodzaje serników, ciasteczka z czekoladą i ciasteczka z cynamonem. Jest też taki chlebek, ciasto cynamonowe, szarlotka, co tam jest?
Ciasto typu Raffaello, szyszki, ciasteczka czekoladowe oraz rogaliki z jabłkiem.
A kto piekł te rzeczy?
My.
Piekła nasza cała załoga, niestety nie ma z nami paru osób, ponieważ niestety nie udało im się przyjść, więc no, jesteśmy tylko w czwórkę, a cała nasza załoga liczy 8 osób.
A skąd się wziął pomysł na to, żeby to pokazać, te wypieki?
Więc wzięliśmy udział w konkursie na młodzieżowe mini przedsiębiorstwo. Jesteśmy ogólnie firmą działającą pod nazwą Oblo. Można u nas kupić także torby bawełniane i różne rzeczy. A teraz po prostu w interesie szkoły jesteśmy organizatorami kawiarenki podczas Nocy w Liceum.
Podczas Nocy Liceum można było pooglądać stare, właściwie archiwalne egzemplarze czasopisma wydawanego przez licealistów. Nad Poziomy, Obiekt, Gimpel i współczesne wydanie Nad Poziomy. W korytarzu można było obejrzeć wystawę prac Patrycji Klimek, jednej z uczennic pracowni chemicznej. Uczestnicy Nocy Liceum mogą zobaczyć różnego rodzaju doświadczenia. Opowie nam o nich Aleksandra Florek. Co można tu zobaczyć?
Dzień dobry. Uczymy tutaj, robimy takie pokazy, w których mogą też uczestniczyć nasi uczestnicy. Prezentujemy m.in. ciecz newtonowską.
Lampę lawę, domowe sposoby na zrobienie śniegu oraz prezentujemy różne odczynniki chemiczne. Oprócz tego mamy też pokazy, które przeprowadzamy my razem z naszą panią profesor.